Jakie ma te, te przedramiona, jakie ma, skurwysyn, jakie kur...
Pierdolony, no. On w ogóle jak niedźwiedź wygląda, nie? Taki duży chuj. No niedźwiedź brunatny, inaczej go nie nazwiesz, no jak inaczej?
No on ma taką genetykę na tego, na takiego kurwa właśnie yy, power kurwa liftera, nie? Pomyślałem o tym.
Tylko on teraz i tak jest mały, bo kurwa jakbyś go przedtem poznał, to on w chuj wielki.
Co? Ale mówię, jakby ten, jakby ten, jakby teraz kurwa przypierdolił yy, dobry cykl, to wiesz, co by się z nim stało?
No konkretnie by go.
By nas zasłaniał kurwa w lustrze, byśmy musieli kurwa <laughs> z boku stawać, żeby kurwa się widzieć.
<laughs>
Skurwysyn wielki. Dobre ma ten. Dobre ma geny, jak na to co on ćwiczy, mówi, że nie robi, nie robi w ogóle tego. Bicepsu, nic. Od dłuższego czasu, barku. No dobrze wygląda i tak.
Counting up the days since I told you
Chciałbym nie ćwiczyć kurwa, mieć.
Dawaj Jadzia, chodź tu stań z boku. <laughs>
What's a boy in love supposed, supposed to be doing?
Plecy.
Gdzie tam kurwa?
No dawaj!
Tłusty jestem, gdzie tam?
Przecież ty masz wielkie plery, chłopie, jak skurwesyn.
Czekaj, poczekaj, będą wielkie.
No jak na bombę wejdziemy, no to na pewno, ale ja na razie bombę nie wchodzę.
Będą kurwa wielkie. Kurwa będą wielkie.
Act as if you're actually attracted to me. Say it first, baby girl, say it first.
I to plecy jest łatwo zrobić, wiesz, nigdy nie było mi łatwo zrobić klatki yy, czy łapy, ale plecy to kurwa moment, jak, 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 jak wjeżdżam na bombę, to zaraz te plecy kurwa tak.
Przecież ty plecy już masz dojebane dobrze.
Wiesz, co musimy zacząć robić na plecy? Martwy zapierdalać.
No, martwy jest najlepszy.
No.
Loving you requires ammunition.
Ty mogę ten filmik umieścić z tobą?
Co?
Mogę go umieścić?
<laughs> Nie wiem, musisz pokazać mi. <laughs> Przyjdę później, pokażesz mi.
Dobra.